Siemanero, w dzisiejszym odcinku będzie o tym, jak sprzedawać usługi w studiu detailingowym. Podawałem już masę przykładów na ten temat, ale dzisiaj jest troszeczkę nietypowy, bo chodzi o to, by sprzedawać usługi kobietom. Tak, tak. I o co w tym schemacie chodzi? Chodzi głównie o bony podarunkowe i vouchery. Tworzysz taki voucher, tworzysz bon podarunkowy, ale nie na y, pewien pakiet w Twoim studiu, w Twoim warsztacie, tylko na kwotę do wykorzystania X Y Z w czasie, tak? Więc tworzysz takie vouchery, tworzysz takie bony podarunkowe i nie sprzedajesz tego osobom, które tego potrzebują, tylko osobom towarzyszącym tym osobom. Rozumiemy? Czyli Janusz potrzebuje vouchera, tak? Bo Janusz nie chce wydać y, minus pięćdziesiąt procent nawet jak jest na jakieś usługi, to Janusz nie, Janusz nie wyda. To musisz iść do Grażyny, żeby Grażyna kupiła Januszowi ten pakiet, rozumiemy? Będzie łatwiejsza sprzedaż, to po pierwsze. Janusz będzie zadowolony i Janusz na bank wtedy przyjedzie, bo ma za free. Rozumiemy? Co robisz z takim voucherem? Musisz trafiać do grup kobiet, tak? Gdzie się one jakby spotykają, rozumiemy? Nie pod kościołem, tylko y, bardziej chodzi mi o internety, czyli mm, grupy tematyczne i tak dalej. Musisz się tam wbić i przed dniem przykładowo świątecznym jest Dzień Janusza, <laughs> Dzień Ojca, jest Dzień Chłopaka i tak dalej. Nie wiem, święta, cokolwiek. Musisz się tam wbić i zaproponować, że twoje studio detailingowe sprzedaje vouchery, które możesz dać swojemu mężowi, chłopakowi, kochankowi i tak dalej. Na pewno się ucieszy. Voucher jest po prostu do wykorzystania yy, na ileś tam miesięcy X, Y, Z, tak? Po pierwsze masz łatwiejszą sprzedaż, po drugie nikt się nie będzie z tobą kłócił. Yy, panie, dlaczego tak drogo, a co to za voucher, a co tam wchodzi w ten voucher, rozumiemy? No bo kobiety się troszeczkę jakby mniej znają na tym, tak? Polecam po prostu, bo Januszowi się przyda, żeby wyczyścił swoją niunię i żeby była na dni świąteczne ładnie wyczyszczona, tak? A Janusz na bank przyjedzie, na bank i na bank będzie zadowolony, że dostał od Grażyny voucher. Taki szybki schemat, nie? To na tyle. Na razie, cześć.